Junak Zełka. <laughs> Mordeczki, chciałem wam powiedzieć, bo tutaj mi się przypomniało, znaczy przypomniało, ja cały czas takie rzeczy pamiętam, no. Taki Jacek Lisiecki, wiecie, o co chodzi, co miał Unite Cyclist. Najpierw mi naobiecywał, że mnie weźmie wyprawę, <laughs> a później mnie wyzywał, nie? No i słuchajcie, pisał, że ten ślepy kret pewnie w Brajlu pisze na telefonie, nie? <laughs> Trochę mnie teraz to bawi, bo będę chyba miał coś takiego jak klawiaturę brajlowską. No możecie normalnie pisać jak na maszynie brajlowskiej, literami brajlowskimi i się będzie wyświetlało na telefonie litery, nie? To są klawiatury takie brajlowskie, tak a propos. Także tak, mordeczki. No i mnie tam ten... A teraz gdzieś sam uciekł, bo go kurna ganiają, bo naoszukiwał ludzi, nie? A najlepsze to było, że pobrał moje zdjęcie i się ze mnie naśmiewał, nie? Na stronę tam swoją wrzucił, ten Unite Cyclist i pobrał moje zdjęcie profilowe i się ze mnie wyśmiewał, a Face mi zablokował po prostu, no zablokował mnie, że o prawa autorskie. Ja mówię, tylko zobaczcie się, że to moje zdjęcie, pisałem do nich odwołanie. Także tak, mordeczki, taka pamiątka, taka ciekawostka, no ludzie potrafią coś naobiecywać gdzieś tego, a później mówią, a to my ci nic nie obiecali. <laughs> My tylko żartowali, nie? Junak Zełka warczy, warczy, jedzie, jedzie, już dojeżdża, już jest przed... Nie, no to tylko takie żarty były, wiesz, no, no. Grygla, ten, tutasie, tutasie. Dobra, pozdro, zostawcie łapę, subskrypcję, komentarz, pamiętajcie, mordy, o obserwacji TikToka, subskrybowaniu kanału i mojej rzutce. Bajo.